Witamy z czwartego amatorskiego pucharu KSW. Jest z nami Kamil Waluś. Cześć, Kamil.
Cześć, witam wszystkich.
No, jak ci się tutaj podoba? Jesteś zwycięzcą pierwszej edycji. Co powiesz o kolejnych?
No widać, że <laughs> rozrosło się to, tak. Jest bardzo, bardzo dużo zawodników i ta ranga tych amatorskich zawodów widać, że idzie cały czas w górę. I super, fajnie to jest zorganizowane. Sama liczba tych zawodników wskazuje na to, że MMA w Polsce jest coraz bardziej popularne.
No właśnie, powiedz, Kamil, czy zwycięstwo w takim pucharze jest dobrą drogą do podpisania kontraktu z KSW? No na twoim przykładzie wiemy, że tak.
Na moim przykładzie mogę powiedzieć, że moje życie zmieniło się o 180 stopni po wygraniu tego pucharu i życzę tego dla każdego, bo robię to, co lubię, robię to, co kocham i mam z tego mega, mega przyjemność. Gdybym nie wygrał tego pucharu, myślę, że dalej robiłbym to, co robiłem i nie czerpał z życia tyle dobrego, jak czerpię teraz.
A powiedz nam, Kamil, co z twoją ręką? No dochodzą informacje, że jest coraz lepiej, że wystąpisz w grudniu na KSW.
Tak, cudownego uzdrowienia nie było, jak to niektórzy tutaj pisali. Po prostu ręka bardzo szybko się goi, szybciej jak rokowania lekarzy. Dlatego zdecydowaliśmy się, że zawalczymy już w grudniu. Ja chcę tej walki, ja nie unikam tej walki, ja nie boję się Oliego, chcę z nim zawalczyć. Dlatego bierzemy ją w grudniu, zdążymy się przygotować na 100%. Już raz się przygotowaliśmy, teraz wystarczy tylko podtrzymać po prostu tą formę, która była już zrobiona i tyle. Cały czas dbam o rękę, cały czas rehabilitacja. No i zapraszam w grudniu, bo na pewno będzie wojna.
Zadowolony z przebiegu rehabilitacji?
Tak, no ja myślałem, że będę mógł dopiero zawalczyć styczeń, luty gdzieś w Europie i dopiero później KSW, a okazało się, że mogę już walczyć w grudniu. Także no bardzo, bardzo jestem zadowolony, szybko mi się to goi. Trzeba cały czas dbać o nią.
No, jest super, jestem zadowolony bardzo.
Może już nie będziemy pić następnym razem, to się będzie bez kontuzji na treningu później.
No tak, wiesz, alkohol szkodzi właśnie włóknom mięśniowym i przyczepom, także już niestety musisz poszukać sobie kogoś innego. Ale tam widziałem, z bonusem robiłeś różne, różne wywiady, on jest zawsze chętny do takich popijawek, także znajdziesz kompana.
Nie no, z bonusem generalnie dopóki nie zawalczy, nie będzie więcej wywiadów, a nie zawalczy, więc nie będzie więcej wywiadów, bo po prostu był taki jednorazowy freak. Powiedz Kamil, dzisiaj kurde no wielka walka w twojej kategorii wagowej, mistrzostwo UFC, Cain Velasquez kontra Junior Dos Santos. Tu słyszałem, typowałeś dla kolegów z MMA Octagon, że Junior Dos Santos. Dlaczego?
Oszukałem ich. Tak naprawdę Cain. <laughs> Nie no, świruję. Dos Santos, żeby coś się działo i na pewno Cain jest wielkim mistrzem, Dos Santos jest wielkim zawodnikiem, ale wierzę, że tym razem Dos Santos odrobił lekcję i nie da się tak łatwo sprowadzać i kontrolować tej walki.
Okej, Kamil, dzięki serdecznie za wywiad. Powodzenia w grudniu.
Dzięki, pozdrawiam.